Dzień dobry. Witajcie znowu w kolejnym odcinku Project Zomboid. Dzisiaj dosyć nietypowo, bo zaczynamy w samochodzie. Nasz bohater to Emanuel Kozak. Najprawdziwszy kozak, który odrobinkę boi się otwartej przestrzeni. W dzień, w którym to nagrywam, wyszedł update mały, dodano parę rzeczy. Jak widzicie, mapa nagle u mnie jest kolorowa. Mi się to podoba, chociaż przyzwyczaiłem się do tamtej starej, prostej, ale to już jest kwestia przyzwyczajenia. Dzisiejszego dnia ruszamy na małą eksplorację samochodem. Trzeba korzystać z okazji, zobaczyć, jakie tereny skrywa to miasto, plus bardzo liczę na jakieś nasiona. Wiem, że zima nadchodzi, ale wypadałoby się przygotować na okres pozazimowy. Tak, <laughs> znowu się skupiam za bardzo na przyszłości. Nic na to nie poradzę. Zapominam, jak bardzo mój lód jest ustawiony na rzadki, przez co non-stop się zawodzę. Zwłaszcza w kuchni. Nie mam w ogóle puszkowanego jedzenia, moi drodzy. Jak tak dalej pójdzie, to zbieractwo będzie jedyną opcją. Może piwnica okaże się spiżarką? Otóż nie. Nie podoba mi się ten ciemny pokój. Coś gdzieś się dobija i nie wiem, czy to do środka, czy ze środka. Dobry dzień. Na piętrze też dużo nie znalazłam. Jak tak dalej pójdzie, to exploring będę robić poza kamerą, bo to tylko czas marnuje. W ogóle spory ten dom. Uważam, że też byłby dobry na jakąś większą bazę. Za dużo tu jest dobrych miejsc. Dobra, ta maska jest <laughs> przerażająca. Dobrze mieć przy sobie czasem latarkę. Weźmiemy tylko to, co potrzebne. Moim głównym celem są nasiona, ale prawdopodobnie się przeciążę, bo zacznę zabierać wszystko, co nie jest rzeczą pierwszej pomocy. Worki oczywiście wezmę. Może w tym domu. A może nie. Jednak szczęście tu nie zaznamy. Nie widzę zombie dookoła, ale to nie oznacza, że one nie idą skądś z jakiegoś innego domu czy lasu. Może posłuchamy pogody? O, tam widzę jakiś potencjał. Ach, przyczepy. Czy jak tokolwiek się nazywa. Małe domki, które mogą skrywać wiele. Jak możecie zobaczyć, alarm był tak głośny, że pomimo już ucichł, zombie z tej części miasta idą dalej w tamtą stronę. Ciekawe, jak daleki zasięg to ma. Moją uwagę przykuł dom ocalałych. Sądząc po wielkości, nie będzie tam dużo, ale nie nastawiajmy się od razu negatywnie. Być może będzie coś tam wartego naszej uwagi, tylko te zombie przeszkadzają. O, ten pan wygląda interesująco. Skróćmy mu cierpienie. Trochę ochraniaczy, spodnie, które z chęcią wezmę, quest, puszki, książki. Myślę, że pomimo przeciążenia to jest dobrze. O, i kolejne ochraniacze. Tak, tak, zaraz wrócimy do samochodu. Mamy jeszcze chwilę, by się porozglądać po okolicy, zanim się całkowicie ściemni. Powoli też wchodzi zmęczenie. Nasze uderzenia będą jeszcze słabsze. Jak na złość ktoś musiał się zatrzymać akurat przy samochodzie. Nie wiem, jak tego nie słyszała. No nic, trzeba kontynuować naszą wycieczkę krajoznawczą. A raczej powoli wracać do domu bardzo okrężną drogą. Zmieniłam plan i zechciałam się przejechać bardziej w głąb. Czy to był dobry pomysł?
Zapewne by odkryć mapę. O, patrzcie! Brandenburg ewidentnie był miastem skazanym na zagładę. Tornada, podpalenia, apokalipsa. Mamy czas na lutowanie tego wszystkiego tak do pięćdziesięciu dni. Po tym zaczną się pojawiać domy puste. Taka, wiecie, imersja, że nie jesteśmy jedynymi ocalałymi. I w sumie to jest taka super podbudowa do buildu, który ma wprowadzić N P C. Ale pewnie tych N P C się doczekamy za jakieś pięć lat. Znalazłam też sklep wędkarski, ale pech chciał, że jestem już padnięta. Znalazłam pismo farmerskie pomagające mi ogarnąć, kiedy najlepiej zasadzić konkretne nasiona. Oczywiście jak trzeba szybko uciec, to samochód nie odpala. Dobra, e, trzech to za dużo. Ciągnę was i odjadę. Uff, udało się. Na szczęście tutaj czułam się już bezpieczniej, chociaż ze względu na brak sił musiałam przejechać parę zombie. Nie lubię poświęcać tak samochody, ale była to sytuacja wyjątkowa. Plus ej, ten ragdoll był piękny. Tu się co? Skąd? Kiedy? Koło mojego domu pojawiła się znikąd horda. Ej, nie byłam tak długo poza domem, for fuck's sake! Patrząc na te mudlety, no nie mamy szans tego rozegrać po cichu. Musiałam podjąć trudną decyzję. Raz przodem, raz tyłem. Było szybkie. Wait. Wait, one żyją! Desperacko Eman próbował zadeptać umarlaki, ale cholera jasna chyba jest zbyt zmęczony. Przyznam, że to nie jest idealny moment na walkę. Jest ciemno i jest źle. Ej, ej, bo, bo ja się nie wyrobię. Miejcie litość nade mną. Przez jakiś nieokreślony czas Emek bawił się w uciekanie i nawalanie. Jest ciemno, ale to chyba jedyny sposób na uratowanie się w tej sytuacji. Raz maską, raz bagażnikiem. Co tu się stało? Skąd one się pojawiły? Może tego nie widać na filmie, ale ja już miałam przed oczami przetrwałaś dziewięć dni czy coś tego typu. To by była bardzo szybka seria. Właśnie dlatego nie powinno się bić, gdy się panikuje, jest zmęczonym. Nie bez powodu wzięłam agorafobię. A i tak kończę w taki sposób. Szczerze to wystarczy mi takiej rozgrywki na dziś. Trzeba... Ech, trzeba się skupić na czymś innym. Ale póki co idź spać. To był bardzo kiepski wieczór. Ja bym na jego miejscu płakała w poduszkę. Młotek aż się spiłował od tej walki. Masakra, co tu się działo. Jeszcze kilka godzin temu nie było tu ani żywej duszy. Oprócz mnie i moich krów. Skąd ja słyszę to dobijanie? Ha? Ej, czy, czy ja mam schizofrenię, czy teraz, czy o co chodzi? A tu się pani ukrywa. Cieszy fakt, że jeden strażak miał butlę z tlenem. Może pomoże mi to posprzątać zwłok, bo śmierdzi i jeszcze się zarażę. Powinnam też powoli deski sobie załatwić, zabarykadować drzwi, albo i mur znowu postawić. Miałeś być odporny na tego typu rzeczy. Nasze umiejętności są średnie, ale ej, mogło być gorzej. Zapomniałam zupełnie, że obok nas są jeszcze inne krowy umierające z pragnienia. Proszę, pij, bo nie przebaczę sobie. Najchętniej bym ją wzięła ze sobą. A, jest. Jest jeszcze byk. Jestem trochę przerażona tą opcją. Ale przetestujmy.
Zaczynam żałować swoich decyzji. Przepraszam, co? Czy byki nie ważą powyżej pół tony? Dobrze więc, nie pytam już o nic więcej. Ciekawe, czy krowa to widziała. Czuję się źle z tym faktem, ale wynieśliśmy z tego jakieś plusy, co nie? Plusem może być jedzenie. Co jest? Gdzie się podziały deski? Zmienili recepturę? Are you fucking kidding me? Powiem wam, że to utrudnia wszystko. Bardzo mi się nie podoba, jak przez sześćset godzin miałam jedną recepturę, a teraz muszę się uczyć innej. Jest tyle rzeczy, których muszę się nauczyć. No dobra, okolice katastrofy mają zabite okna deskami. Może stamtąd je wezmę. Ja wiem, że pochodzę ze wsi i tam mieszkałam dwadzieścia lat, ale nie wiem, czy jestem gotowa na to, co tu się stanie. Imagine teraz w tej grze mieć perk vegan. Byczku. Pozwól, że będziesz moim eksperymentem. Wyobrażacie sobie odwrócić tak byka? Tak do góry nogami? No dobra, co my tu mamy? Skóra, krew, głowa i mięso. Powiem wam, że nie podoba mi się to. To chyba logiczne zacząć od skóry. Przeżywam tu traumatyczne rzeczy. Przynajmniej w zamian mam mięso. Ale jakim kosztem? Niech ta czaszka będzie mi przypominać, co ja najlepszego zrobiłam. Może nie jest to najlepiej odcięte mięso, ale jest go dużo. Na długo starczy. Albo na kilka dni, ponieważ czeka nas niedługo odcięcie prądu. A wtedy skończą się mrożonki i robienie prania. Ciekawe, co będzie pierwsze, brak wody czy brak prądu. Kolejnego dnia była spora mgła. Chciałam krowę wyprowadzić z tego pastwiska i przenieść na swoje bliższe. Jednak rozproszył mnie byk biegający w moją stronę. Parę zombie się przypamiętało i zestresowało zwierzęta. Mam nadzieję, że jesteście mi wdzięczne za to. Mgła się zrobiła tak gęsta, że teraz mi się już nawet nie chce szukać tej bramy. Spoiler alert! Bramy tu nie ma. Musiałam wyczytać na Reddicie, że żeby uwolnić taką krowę z pastwiska, potrzebny jest młot wyburzeniowy. Do rozwalenia ogrodzenia. Czajcie to. Także życzę sobie powodzenia w znalezieniu takiego sprzętu. Zapomniałam, jak wolne czytanie jest bardzo wolne. Nie wyobrażam sobie wziąć na multi tej cechy. Chłopie, to nawet ja szybciej czytam. W ciemności. Jak już tak testujemy rzeczy, to mam pomysła. Dostałam ostatnio informację, że z mleka można wytworzyć masło, co jest logiczne i oczywiste. Jednakże ja nadal żyję buildem czterdzieści jeden. Także dziękuję wam za pomoc w tym. Co prawda nie ma na razie animacji, ale może dobrze. Jak patrzę na ten przedmiot, to mam słynne mysłowianie w głowie. Co internet robi z ludźmi? Masło będzie moim ratunkiem, gdy będę potrzebować przytyć. Czy będę je dodawać do dań, czy zjadać w kostce? A niech to będzie moja słodka tajemnica. Pomimo takiego sielankowego życia należy pamiętać, że to nadal apokalipsa, a pogoda też nie jest po naszej stronie. Mamy dwa dni. Jeśli mi prądu nie odetną, to wtedy będę siedzieć w domu i czytać książki. Halo? Co tu się dzieje? Wyruszyłam po deski. Eman sobie wymyślił, że chce koryto na jedzenie zbudować. Myślę, że w zamian za ten stół tutaj. Idealnie. Chciałabym teraz zobaczyć, czy sierp działa. Zadziwiająco działa. Okej, zagadka rozwiązana. Krowy po prostu jadły trawę. Ja wiem, że oni mają dookoła siebie trawę i nie ma sensu tego wszystkiego zbierać, ale ja lubię testować takie rzeczy w tej grze. Ja to mam rzucić tu? Ale podoba mi się, że można też jakieś rzeczy schować w tym korycie. Może i pada deszcz, ale trzeba ciężko pracować. Nie wiedziałam, że Zomboid zamienił się w taką cozy grę farmerską. Myślę, że napracowaliśmy się dziś wyjątkowo dużo. Łaskawie też zamienię ikonę burgera na krowy. No szanujmy się po prostu. Boli mnie tylko, że nie mogę tych krów innych wziąć ze sobą.
W stajni jakby mam miejsce dla pięciu. Dajmy chociaż dach dla tej jednej zagubionej duszy. Tutaj krowy tyle szczęścia nie mają, bo są pozostawione same sobie na otwartej przestrzeni. Nasze umiejętności powoli, ale powoli rosną. To dobra wieść. Z powodu dużego wiatru i silnego deszczu pobawiłam się w segregację i sprzątanie. W końcu trzeba było znaleźć jakieś zajęcie na ten kiepski deszczowy dzień. Akurat ja lubię deszcz, ale maniak woli go unikać. Ostatnia rzecz, jaką chcemy, to jest złapanie choroby. Segregacja trwała do końca dnia. Myślę, że teraz wszystko jest bardziej przejrzyste. Rano zaś śnieg. Trzeba skoczyć na miasto, bo parę rzeczy. Czy to jedzenie, czy narzędzia. Najzwyczajniej się przyznam, po tej spokojnej przerwie przy krowach potrzebuję kogoś po mordzie ponawalać. Postaram się nie wpaść na jakąkolwiek hordę w okolicy parę zombie, to nie powinien być problem. Trzeba pamiętać, że w tej okolicy miast już byłam, ale szukanie po koszach okazuje się mieć też swoje plusy. Tutaj mamy dosyć ciekawą okolicę, może tu znajdziemy tu coś pożytecznego. Zapominam cały czas, że lód jest bardzo rzadki i nie dostaję już czterech puszkowanych warzyw w jednej szafce. A szkoda. Nic tu nie ma. Co, co to jest? Nie mam pojęcia, ale wezmę. Piractwo się powoli włącza we mnie. Kolejny dom. Chipsy do zjedzenia. Domowy V H S. Ciekawe. Będzie oglądane. Zleżały kotlet. Trzeba zjeść. To normalny wyrzuca dobre ciastka. O, weźmiemy też grilla. Co prawda się przeciążę, ale trudno. Też szału tu nie było. Next. No, pianino bym wzięła, ale niestety już mam grilla na plecach. Nasenne się przydadzą. Uuu, kluczyki. Nice. Może stąd odjedziemy. Czym jest benzyna w Knox County? Jakaś mistyczna substancja. Mapa March Ridge. To miasto będzie mnie prześladować. Uuu, wow, naprawa samochodów. Biorę bez pytania. Jestem w szoku, że żadnego alarmu jeszcze tutaj nie było. Ojć, nie chciałam. W sensie rozbić okna, zamordować już tak. Oprócz sałaty to też nie ma nic innego. Jedzenia dalej brak. Nie ma co tu siedzieć, mamy aż za dużo. Wracajmy w bezpieczne okolice. Home sweet home. Była to dosyć ciężka wyprawa. Kurde, zdałam sobie sprawę, że czeka mnie znowu segregacja. Zamordujcie mnie. Na szczęście póki co można odpocząć w ciepłym i przytulnym w miarę miejscu. Obejrzeć dziwną domową kasetę o sadzeniu drzew. O, to jest firma, w której Eman pracował wcześniej. Zanim, wiecie, świat szlag trafił. O, podnosi mi to uprawę roślin. To akurat wspaniała informacja. Trzeba kiedyś znaleźć te nasiona i pobawić się w farmera. Ale to już jak będzie po zimie może. Nawałnica chyba nadeszła, albo jest dzień przed. Śniegu tyle, że aż zaczął się pojawiać na ziemi. Na moich oczach. Zdałam sobie sprawę, że póki jest prąd i ogrzewanie w domu, to te nawałnice mnie nie ruszają, ale po odcięciu prądu, oj, będzie to problematyczne. Będzie zimno, a nie wiem, czy mam na tyle ciepłe ubrania na te dni. Na pewno nad tym będziemy się zastanawiać dopiero, kiedy ogrzewanie trafi szlak. A póki co, dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Przyznam się, że bardzo przyjemnie mi się grało i nagrywało dla was. Jest wiele rzeczy, które muszę się nauczyć, ale hej, wierzę, że z waszą pomocą nauczę się ja, a może też i inni. Obiecałam ostatnio poradnik dla początkujących, stwierdziłam, że go zrobię.
I powoli, ale bardzo powoli się za niego zabieram w wolnej chwili. Dziękuję za poświęcony czas dla mnie i Mańka. Spokojnego tygodnia, do usłyszenia już niedługo. A, no i najważniejsze, strasznie wam dziękuję za wsparcie. Dobranoc.